Z okazji Dnia Edukacji Narodowej para prezydencka Karol i Marta Nawroccy zwróciła się z wyjątkowym przesłaniem do wszystkich nauczycieli, wychowawców i pracowników oświaty. Na nagraniu opublikowanym w mediach społecznościowych prezydent i pierwsza dama podziękowali pedagogom za codzienny trud, pasję i poświęcenie. Życzymy Państwu satysfakcji z pracy, dobrej energii i radości z osiągnięć uczniów. Nie będzie normalnej Polski bez normalnej szkoły, a mogą ją tworzyć tylko dobrzy nauczyciele, mówił Karol Nawrocki.
Poland.
Marta Nawrocka dodała: Nasze dzieci chodzą do szkoły i sami wiemy, jak ważni są pedagodzy oddani swojej pracy. Dziękujemy za wysiłek, który nieustannie Państwo podejmują. W przemówieniu podkreślono, że to właśnie polska szkoła kształtuje przyszłość narodu, ucząc dumy, historii i wartości. Budowa Polski współczesnej, bezpiecznej i przywiązanej do wartości patriotycznych to wielkie zobowiązanie, zakończyła para.
Pod filmem dodali.
Drodzy nauczyciele, wszystkiego, co najlepsze.